I rękę się przy samej ziemi puszcza dopiero.
Dawaj, Bartek.
Jacek.
Wracaj!
Idziesz z nim.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale nie wychodził Eryk.
Dobrze, dobrze, dobrze. Michał, szeroko, szeroko! Jeszcze daj mu z powrotem. Dobrze, tu masz Michała. Daj tu! Śliwa! Tu masz! Gdzie tam grasz?
Dobrze, walcz, walcz.
Mysz!
Dawaj, Bartek.
Bartek, twoja. Już
Idziesz, idziesz Bartek na pozycję.
On.
Eryk, za miękko gracie. Jak on Jacek?
Podejdź do Bartka!
Czas, czas, czas.
Jacek, to jest twoja!
Przyjmij!
Bartek, twoja! No.
Jest, w końcu.
Śliwa!
No, nareszcie.
Jeszcze raz tam wybijesz, a tu będziesz miał granie, to będziesz grał.
No.
Ale chyba w lidze nie wiem jakiej.
Cicho, bo to się nagrywa.
Szatu.
Wracajcie!
I teraz już będzie na YouTube.
Już, ustawiać, ustawiać.
Ale Jacek, tam masz wcześniej Wiktora, tego Igora.
Nie.
Podaj mu piłę i nie kiwaj tyle, no.
Nagrał Pastiego, jak Pasti wybuchł.
Wybuchłeś, no jak nie poznaję.
Pierwszy raz w życiu.
Idź do tej piłki!
Przemek, się chowaj.
Co to za przyjęcia?
Przemek, ty wybiegasz i się chowasz za nim za plecami.
Ludzi, zaraz, poczekaj!
O! Pokażcie się, Przemek! Nie daj się, Piotrek! Michał, zastaw strzał!
I graj długą. Odwróć się, odwróć się, Bartek.
A może
Za piłą leć, leć za piłą, leć, leć, leć. Leć, Bartek, pierwszy jesteś.
Dawaj!
Dawaj!
We dwóch!
Jest!
Nie! Ja pie...
We dwóch gracie!
Eryk.
Mateusz, co ty tam wyprawiasz w tej obronie?
Dobrze, dobrze, dobrze zrobił.
Gramy, gramy!
Graj!
Eryk!
Pierwsza! Dobrze.
Dobrze!
Czas, czas.
Jeszcze raz!
Aj, dobrze.
Dobrze, Eryk, chciałeś, dobrze chciałeś,
Dobrze chciał, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
spoko.
Bartek, podnieś głowę, zobacz, Eryka była piłka przy tym strzale.
Kurde, szkoda, że...
Jego też, on też mógł śmiało strzelać, a mógł rozegrać, we dwóch mogli rozegrać.
Ale miał lewą, miał lewą, a Eryk miał prawą, nie?
Ej, po co dwóch stoicie w środku?
To...
Złap krycie lewej, Eryk, tutaj.
Zobaczcie z boku człowiek.
Eryk, tutaj zobacz.
Tutaj!
Dobra, podejdź, podejdź, podejdź.
I pierwsza.
Dobrze.
Twoja jest!
No i...
Co to było, no?
Puść i już to Już, tak. Już masz drugą!
Strzelaj, Jędrek!
Aj. Nasza. Chodź, Kuba, dawaj. Chodź, Eryk, Eryk, chodź. Nie, Eryk.
Jędrek! Na bramkę idź!
Chodź, Eryk, chodź, chodź, chodź na razie.
Idź do bramki, Jędrek!
Daj Kubie, daj Kubie.
Graj!
Wracamy! Piotrek, szybciej!
Już zaraz wejdzie, sorry.
Nie, nie patrz na niego, tylko na piłkę! Go!
Mateusz!
Dobrze, dobrze, Mateusz.
Mateusz.
Nie strasz mnie!
A wiesz, Michał, ty szybko rzucasz na przyjęcie.
Dobra, zmiana, zmiana, chodź, Eryk. Bartek zejdź, Bartek zejdź, dawaj, Eryk. Odejdź, odejdź.
Ja się nie gniewa.
Po linii, po linii.
Dobrze. Już, Eryk, do niego.
Idziesz do niego!
Piotrek, zobacz, znowu ci ucieka!
Zagraj do przodu, no. Jeden Michał do... Piotrek do niego, Michał środek.